Ho, ho, ho. Krasnal Wojtek wita w kolejnym odcinku, w którym będziemy robić coś, co patrząc na popularność, prawdopodobnie z tym, co tygryski oglądające mój kanał lubią najbardziej, czyli uwolnimy kolejne premki Hot Wheels. Zaczniemy od tego białego Forda Mustanga Boss trzysta dwa z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego. Ale bądźmy szczerzy, jeżeli Boss, to musi być wolny. Co niniejszym czynimy metodą inwazyjną. Oto uwolniony Mustang. Jest to jeden z fajniejszych Mustangów tej generacji, jakie, to jest moja osobista krasnoludzka opinia, jakie Hot Wheels wypuścił. Nawet biały kolor mu nie zaszkodził. A spójrzmy na detale podwozia. No, wydechu nie ma. Pewnie elektryczny. Całkiem fajnie zrobiony jest ten tył. A przód też nie jest najgorszy. Mamy nawet takie drobne detale. Jest klatka bezpieczeństwa. No bo oczywiście, skoro samochód pochodzi z serii Fast and Furious, to na pewno jest rajdowy. Kolejny Hot Wheels z serii Fast and Furious, Land Rover Defender dziewięćdziesiąt, czyli krótki, trzydrzwiowy, w kolorze czarnym. I uwalniamy. Aha, Land Rover nie miał żadnych oporów przed byciem uwolnionym. Całkiem fajny przód. No nie najgorszy tył. Te koło zapasowe bardzo tutaj pasuje. Podwozie, no powiedzmy, nawet nie ma tutaj zbytnio co pooglądać.
Mamy jeszcze jeden Fast and Furious. Toyota Land Cruiser F J czterdzieści trzy. Kolor czerwony metaliczny z białym dachem. A może ustawimy sobie te samochodziki w garażu? Skoro jest, to wykorzystajmy. I wracamy do Toyoty. Bardzo fajny przód. Tył nie najgorszy, ale szału nie robi. Takie sobie podwozie. No tutaj nie ma co zbytnio oglądać. Bardzo dziwne lusterka. Kolejny premium to będzie G M C Cyclone z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego. Ciekawi mnie wasza opinia, czy ten poszukiwany obecnie mainline ma ładniejsze malowanie od premki, czy nie. A my zabieramy się za uwalnianie. I oto Cyclone w całej okazałości. Bardzo podobają mi się te koła, ale to nie pierwszy raz one są stosowane przez Hot Wheels w pick-upach i bardzo pasują. Logo G M C. Nieźle nawet zrobione są te detale z przodu. Z tyłu bardzo fajna jest ta rejestracja. Spód po raz kolejny szału nie robi, ale mogło być gorzej. No zanim Krasnal tutaj zdemoluje, to może zaprezentujemy kolejną premkę. Nissan Concept dwa tysiące dwadzieścia Vision Gran Turismo. No dosyć ciekawy model. Jestem miłośnikiem Nissanu, więc bardzo się ucieszyłem, że Hot Wheels wypuścił coś takiego.
Niestety, moim zdaniem po raz kolejny, no tutaj dosyć budżetowo Hot Wheels podszedł do tego. No przód nie można się zbytnio przyczepić, bo taki styl. Tył. No. Można było to lepiej zrobić, można było to zrobić gorzej. Niestety koła, te koła pasowałyby do zwykłego mainline, a nie do premki. A płyta podłogowa to jest po prostu trochę napisów, imitacja włókna węglowego i to wszystko. Niemniej jest to ciekawy model, więc i tak się cieszę, że go posiadam. No ale nie tylko premki będziemy dzisiaj uwalniać. Uwolnimy także pięć samochodzików z tej serii. Zaczniemy od Hondy Civic Type R E K dziewięć z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego w bardzo fajnym malowaniu Falkena. Jakoś tak dziwnie się składa, że to malowanie pasuje praktycznie do każdego samochodu, na jakim Hot Wheels go użyje. No sama Honda, nie najgorszy przód, nie najgorszy tył. Nawet mamy Hot Wheelsową tablicę rejestracyjną. No spód niestety plastik, ale kto tam ogląda Hot Wheelsy od spodu? Jakieś dziwne krasnale, które potem marudzą. Drugim samochodem w tym zestawie jest Range Rover Classic. Ja tutaj nie bardzo widzę, co tutaj ma być klasyczne, ale przyjmijmy, że tak jest. Też bardzo fajne malowanie Castrola z bardzo fajnymi kołami.
Niezły przód, niezły tył. No, z boku też nie ma się do czego przyczepić. Koła Hot Wheels, bardzo fajny detal, dodaje smaczku, spód, plastik i nic więcej. Trzeci samochód z zestawu. Porsche dziewięćset czternaście Safari. Samochód, który bardzo mnie ucieszył, że się ukazał. Jako miłośnik Porsche, no jak mógłbym się nie cieszyć? Porsche w kolorze wielokolorowym z przewagą pomarańczowego. Numer siedemdziesiąt siedem. No przód rajdowy. Tył wersja budżetowo-oszczędnościowa. No tutaj troszeczkę wstyd Hot Wheels, oj wstyd. Można się było bardziej postarać. No mamy jakieś detale jak koło zapasowe. Ciekawostka, spód jest dwukolorowy, ale to prawdopodobnie dlatego, że chcieli zrobić imitację płyty aluminiowej. No i przy okazji wydech. Akurat ten wydech średnio wygląda. Płyta wygląda całkiem nieźle. Tak bardzo jak czekałem na te Porsche dziewięćset czternaście, tak troszeczkę jest niedosytu. Ja wiem, że to nie jest model premium, ale można było to zrobić troszeczkę lepiej. Przedostatni samochód w zestawie Mazda R X trzy, czyli R X trzy Models. Tak jak byłem zawiedziony troszeczkę Porsche, tak ta Mazda nadrabia to. Jest to bardzo, bardzo fajny model, jak na nie premium. No to detale z przodu i detale z tyłu są naprawdę bardzo dobre. Bok czy góra, nie ma się do czego przyczepić.
Mamy nawet, dzięki temu, że mamy srebrną, chromowaną płytę podłogową, to nawet wydech jest całkiem fajny. Jak na nieco podrasowanego mainline jest to naprawdę bardzo fajny modelik. Ostatni w tym zestawie jest Big Air Bel Air. Bardzo fajna wersja. Po raz kolejny mamy fajne koła z napisami na oponach Hot Wheels. Przy okazji te koło zapasowe w środku tego nie ma. Malowanie czarne z tymi wstawkami Eibach. Bardzo fajne. Srebrna płyta podłogowa albo chromowa. Jak to woli. O, nawet mamy kanister z paliwem. No tutaj te zapasowe koło. Mamy dodatkowe reflektory. No nie zaszkodziłoby im, gdyby pociągnęli też je jakąś farbą, ale nie ma co narzekać. W tej klasie jest to bardzo, bardzo, bardzo przyzwoity samochodzik. No ale to jeszcze nie wszystko, ponieważ mamy kolejne neonki. Zaczniemy może od pierwszego, który jest pierwszy. Porsche dziewięćset jedenaście G T trzy Cup. W kolorze nie powiem jakim, bo nie będę przeklinał. Ale neonek to neonek. Najsłabszą cechą tego modelu jest oto, o takie okrągłe koła. No, koła szału nie robią, wręcz przeciwnie. Za to bardzo fajnie wygląda to, że światła są plastikowe, są częścią oszklenia. Płyta podłogowa jest. Detale w środku nie najgorsze. I kolejna rzecz, która nie podoba mi się w tym modelu. Spójrzcie na spoiler.
No, jego główną funkcją byłoby hamowanie, a nie zwiększanie przyczepności przez dociskanie tyłu. No ale neonek ma być kolorowy. I ostatni neonek McLaren F jeden G T R. No to jest kolejny z tych neonków takich mniej kolorowych. Chociaż nie zabrakło różowiastego koloru. Koła nie są może jakieś fantastyczne, ale odrobina różowego troszeczkę je ożywiła. Bardzo fajne malowanie. No, zdecydowanie lepiej wygląda ten spoiler niż Porsche. Niezły tył, niezły przód, niezły bok. Od góry też bardzo fajnie wygląda. Bardzo sympatyczny samochód. I bardzo sympatyczny neonek, który teraz jest wolny. To tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę. Życzę wszystkiego najlepszego i do zobaczenia niedługo.